Bury a friend, try to wake up. Cannibal class.
Hejka, z tej strony ja, Pandi LPS, i dzisiaj to będzie drugi odcinek serii Pokazuję moją kolekcję LPS. Dzisiaj Wam pokażę trzy rodzaje. Będą to króliki, konie oraz ptaki, więc zaczynajmy. Ok, więc z juniorków króliczków tak naprawdę mam tylko jedną, tak się ona prezentuje. Nazywa się Rose. Tak się ona prezentuje, moim zdaniem jest śliczna. Teraz podróbkę. To wiecie, może trochę oddalę. O, bo on się ma duże uszy i się nie mieści w kadrze. Jak widzicie, taka, no to jest niestety podróbka, no tutaj nic nie ma. Tak się prezentuje, ale mi się bardzo podoba. Teraz już dwa oryginalne. Pierwszy, jeden z oryginalnych jest to taki. Nie ma znaku LPS, ale ma dziurkę. Ostatni królik jest to taki no naprawdę jest mega słodziutki. Tutaj ma znak LPS, o, i ma dziurkę. Teraz będą koniki, ich mam tylko dwa, więc szybko pójdzie. Juniorek, konik taki. Chodź tutaj, wracaj. <laughs> Te juniorki mi się przewracają jeszcze jakoś ich tak bardzo, nie wiem, nie umiem ich jeszcze złapać jakoś czy coś. Mają dziurkę, no i tutaj znak LPS, no i są oryginalne. I już duży konik. Tak się prezentuje, ma znak LPS oraz dziurkę. No i teraz ptaki. Tak, pierwsze dwa bliźniaczki. Jest to, takie są ptaszki. Tak się one prezentują. Również też miałam te saszetki. Oczywiście mi się trafiły dwie te same powtórki. No a tak się prezentują, mają znak LPS. No i mają uchwyt. No i tak się prezentują. Nie wiem, czy o nich mam coś jeszcze więcej mówić. Chyba raczej nie. Teraz może juniorka. Juniorek. Juniorek tak się prezentuje. Jest to flaming. Chyba flaming to jest. Albo łabędź. Flaming albo łabędź, nie wiem w sumie. Ma dziurkę. No i też tutaj również ma znak LPS. Teraz podróbkę pokażę, no bo to nie jest ptak, ale to jest wróżka, ale stwierdziłam, że ma skrzydła, <laughs> więc ją pokażę. No tak się prezentuje, też ona jest podróbką. Nie ma tutaj nic, ale jako podróbka to i tak mi się nawet bardzo podoba. Jest słodka po prostu. Teraz może drugą podróbkę. <laughs> Tak się ona prezentuje.
Ma uchwyt i ma tutaj włosy, ale dam jej koleżance, ale ona ją zniszczyła, wywaliła na głowę jej jajko i obcięła jej włosy, więc już nigdy w życiu nikomu nie podaruję pet shopa. Więc, ale tak się prezentuje, ale i tak jakoś jeszcze żyje. A, i jeszcze zapomniałam powiedzieć, że obcięłam mu ogon. Więc po prostu bardzo Ci dziękuję. I mam takiego jeszcze. Ma tutaj znaczek LPS pingwinka. Ma dziurkę. Tak się prezentuje. I ostatni LPS. Jest to custom, który jeszcze nie jest dokończony. Ale tak się prezentuje. Był to custom pelikana, ale ten pelikan był w opłakanym stanie. On nie jest jeszcze dokończony. Na razie mu tylko tą używkę zrobiłam, ale to dopiero pierwszą warstwę nałożyłam. No i tak się prezentuje. Był on oryginalny, no i oczywiście jest. Ma uchwyt, miał chyba o tutaj znak LPS, tak mi się wydaje. No i tak. Dziękuję, że obejrzeliście kolejny odcinek serii tej, który pokazuje Wam moje pet shopy. Chyba jeszcze tak mi się wydaje, że będzie jeszcze jeden filmik, w którym po prostu tak jakby mam jeden rodzaj jednego pet shopa, więc no. Więc bardzo dziękuję za oglądanie. Pa, pa.